Nie możesz zarobić kasy, robiąc covery.
Zarobisz. Audiofills.
Ja słyszałem o nich i taplają się pieniądzorach.
Nie, no właśnie.
Oni śpiewają za jedzenie.
Hashish mają?
W dolarach. Czują to zielone.
Czują?
Dziękuję, dziękuję, dziękuję.
Śniadanie przed opolem, na którym Kitek odbiera super jedynkę. Kitek, co masz do powiedzenia?
Jem. Zupa.
Powiedz Państwu, co robimy.
Ja wyciągam druty z sufitu.
To jest amelion. Nie pomaluję. To musisz farbę amelionową mieć.
Jaką?
Amelinową.
Well, I never prayed, but tonight I'm on my knees, yeah.
Jarek dzisiaj budzi wzruszenie u wszystkich, ale dlaczego? Po wewnętrznej stronie też. Dlaczego, Jarek, budzisz dzisiaj u wszystkich wzruszenie?
Piwo się wylało.
Mam coś w zębie.
Brud. Kituś, to się nazywa brud.
To jest amelion.
Wiesz, gdzie trafia pedigree, które właśnie zjadł?
Cypis?
What the fuck?
Najpierw do brzuszka. Tam wszystko łatwo się trawi, a potem odżywia oczy, zęby i futerko. I robi zdrową kubkę.
Żyjesz? Oj, Mieczysław,
I panowie, czy to prawda, doszły nas słuchy, że chcecie podbijać Amerykę?
Bijać to chyba trochę za duże słowo, ale jedziemy na konkurs wokalny. W zeszłym roku z kolei w czerwcu byliśmy w Lipsku i udało nam się...
Na konkursie?
Na konkursie.
Marek, napnij muskuły.
Siła!
Miałem okazję się powygłupiać, poniszczyć trochę samochodów, poskakać po złomowisku. Ogólnie świetna zabawa.
Ściągnij kutasie ten transparent.
Ty tu został z pecem, a od czego wczoraj byłeś z pecem? Powiedz, co robiłeś wczoraj?
Od rozwalania maski i szyby siekierą. Niesamowite uczucie.
Może ty się jeszcze kurwa zajmiesz hodowlą jedwabników.
Ła, kurwa, rzeczywiście! Kurwa! Ała, ty wszystko boli! Ten ale wolno jeździ, kurwa.
No nie, a jak szybko ma jeździć tej?
Słuchaj, jak szybciej jedzie, to lepiej rozpierdala.
Kurwa mać! No zobacz, co kurwa narobiliście!
No to ja tego nie zrobiłem.
A kto prowadził wóz?
Marek Lewandowski.
A z jakiej racji kurwa daje się wóz? Ile razy tłumaczyłem?
Ja powiedziałem,
że... Kierowcą kurwa ty i żaden chuj nie ma bez mojej wiedzy dostawać.
Andrzeju, nie denerwuj się, zaraz wyklepiemy.
Takiego błotnika już nie dostanę.
No to kupimy spraya i będziemy malować.
Nie pomalujesz, to ja amelinium.
Mroczny płaszcz zimowy. Promocja 66 66. Ze skóry nieuszczonych dzieci. Dużo kieszeni. Kaptur rzucający złowieszczy cień na twarz.